Wygodne tutaj te łóżka mają.
Wstawaj.
Co jest, staruchu?
Nie nazywaj mnie tak. To po pierwsze.
Ała.
Po drugie, jedziemy do nowego więzienia. Wychodź.
Znowu przeniesienie. Oby były wygodne łóżka. Uuu, dofinansowanie dostaliście.
Zsiadaj. Jedziemy.
Okej.
Mogą być powolne auta, ale to się nie dziw.
No, widzowie, siemka z tej strony Pałpa.
Oj.
W ogóle nie przywitałem się. Yy, jedziemy teraz do jakiegoś więzienia. Ten policjant ma jakieś odklejki czasami, ale dobra.
No w nocy, w nocy jest, no, noc jest, no. Coś.
Skąd ty w ogóle mnie słyszysz? Ej, zostawcie jeszcze łapkę subika. No, tyle. A ja wracam. Na serio jakieś zadupie wjeżdżamy?
To jest strzeżone więzienie.
O, w dupę! Um, um, sam nie wiem, co przeskrobałem, więc y, może...
Będziesz mógł sobie wybrać celę na spokojnie.
E, e, to tu ja trzeba poczekać.
Ta, ta, ta.
Five minutes later.
Dobra, widzowie go wpuścili, ja tutaj czekam. O, chyba otworzyło się coś.
Dzień dobry. Już panu otwieram, niech pan poczeka.
Ej, otwarte jest, dobra, szybko uciekam. <laughs> Macie się, nie zamknęli drzwi.
Ty, Maciusiu.
Ała!
Idziesz tam. Już celujesz w ciebie.
Dobra, dobra, ale raz zamknąć wyjście, bo ja będę tam uciekać.
Co ty powiedziałeś?
Dobra, nie ma go, szybko.
Wracaj tu.
Eee, dobra, to ja tą dźwignię może sobie zbiorę.
Oddawaj to. Oddawaj to.
Nie bij mnie. Hmm. Widzowie, w następnym odcinku uciekamy normalnie, bo już mnie to zaczyna wnerwiać.
No, co ty powiedziałeś? Co tam gadasz?
Że ucieknę jutro, zobaczysz.
No, zobaczymy.
Idę sobie brać cele, tak mówiłeś.
Czy uśnie, uciekniesz sobie? Nie, nie wybierasz. Pocz- czekasz na mnie.
O,
Czekasz na mnie.
ja tu chcę mieszkać.
Eee, czekaj. Czego? Którą chcesz?
To.
Nie, za, za, za ten.
Serio?
To są osoby, które ledwo co zrobiły. Jeżeli będziesz niegrzeczny, izolatka, yy, może, no wybieraj sobie.
To.
Nie.
Kurde. No to to taka najzwyklejsza.
No, taka może być, poczekaj jeszcze. Tu jest inna z pajęczynami. A, czyli wybrałeś tamtą, to tutaj jest lepsza. Możesz tutaj jeszcze.
No dobra, to to poczekaj. Nie, tamtą, tamtą chcę, tamtą chcę, bo tutaj jest taki fajny stółek.
Okej. Dobra. To ja cię zamykam. Idź spać i jutro jest śniadanie.
No i to się nazywa więzienie, jakieś łóżka są ładniejsze, bardziej zagospodarowane. Dobra, to ja idę spać.
Dobranoc.
O, o, wreszcie się jakoś fajnie spało. Szósta rano. No, i to się jeszcze wystraci. Ale coś porobił, może tam przy tym stole.
Uwaga, uwaga, więźniowie. Śniadanie będzie o dziesiątej.
Cztery godziny na śniadanie. Ech. No, przynajmniej tutaj światło jest, ale zaraz zasłyszę jakieś nietoperze. Dobra, poczytam sobie może tę książkę czy coś, dopóki mi tej celi nie otworzą. Nie ma co uciekać, bo tutaj jest takie zabezpieczenia, widzowie, widzieliście jak na początku było. Czekaj. Tu chyba jest tam jeszcze... Jakbyśmy mogli stąd spieprzyć tak szybko, to te drzwi rozwalę. Tam jest otwarte przejście przecież. Dobra, rozwalam to.
Idę na kontrolę.
Szlak, idzie policjant.
Nic się tam nie dzieje?
Tu, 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 tu.
Wszystko dobrze?
Nie.
Nie, nawet nie gadam. Dobra. Włączę kamerę i tyle.
Szlak.
Co on tam kombinuje? O nie, idę tam. Idę, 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 idę.
Ja tutaj nic nie robię podejrzanego. Okej, tu jest ósma, widzowie, tak nie szósta, bo nam się zegarek zbugował. Więc y, dwie godziny zostało do śniadania.
Yy, dlaczego kopałeś drzwi?
Panu się przewidziało, pan ma tyle lat, że panu się przewiduje.
E, wszystko było na kamerach zapisane. Jeszcze raz. Ja ci szykuję śniadanie. I będzie bardzo dobre.
Dobra. Dobra.
Zaraz na stołówkę przyjdziesz.
Muszę coś porobić. Bo tu nudno.
A few moments later.
O, dobra, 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 dobra. Dobra, już jest dziesiąta.
Więźniowie. Więźniowie.
Co?
Zaraz przyjdę, więc proszę się uszykować.
Co jak ja mam się uszykować, jak ja nic tutaj nie mam oprócz kibla? Jedyne miejsce.
Idź się załatwić, bo śniadanie będzie przez godzinę.
Co kurde, będę starać przez godzinę. Ja cię. Znaczy jeść przez godzinę, nie starać. Otworzy pan to kiedyś? <gasps> O tak.
Wychodzisz.
A co to jest? Łe, reklama.
Nie wiem. Tutaj nie możesz wejść. Tutaj nie można wchodzić.
Co tu jest?
Tutaj będzie przerwa po śniadaniu.
Okej.
Więc idź już na stołówkę.
To jest stołówka?
Tak. Nie to!
Mm.
Zaraz cię tam... Wyjdź stąd, bo do tej izolatki trafisz. Zapomniałem zamknąć. Wchodzisz tam. Dzień dobry.
Ale to ten pan, to jest pan ten sam, więc... Um,
Proszę śniadanko, do widzenia.
no. Piłka! Mięso nie wypadło deska. Niom, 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 niom.
Usiądź do stołu jak człowiek. Zjadłeś, możesz wyjść.
Dzięki za wyjście z więzienia.
Widzisz to, za, to zabezpiecz...
<laughs> Nie!
Idziesz na przerwę, już!
Dobra, gdzie, co, jak?
Masz tam drzwi tam, gdzie chciałeś wejść i tyle.
Uuu, jakieś siedzenia.
No dobra, e, tutaj.
Jesteś kurde nie wiem jaki, nie?
A piłka gdzie?
Piłka? Nie wiem. Czekaj, już ci daj. Um... Poczekaj, zapomniałem jej wziąć.
Ja cię. Nie no, fajne boisko tutaj mają.
Co ty robisz?
Utknąłem w siatce. No, co masz?
Trzymaj. Ja sobie popatrzę.
Przecież tym się grać nie da. W mojej szkole, jak mnie uczyli, to była taka świniowa, świniowa, yy, ta, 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 świniowa piłka.
To da... Czekaj.
Nie no, ten jest jakiś dziwny.
E, mam... Chcesz do izolatki zaobrażenia?
Tu mnie nie znajdzie. Jak?
Poczekaj. Proszę bardzo, taką wyjątkową świnkę trzymaj. Podobna. Trzymaj!
Gol! Co jest? Dużo piłek! Gol, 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 gol!
Tak, gram z tobą.
O, o, nie jestem piłką.
Gdzie jest ta piłka? Go!
Gol! Dobra, nudno. Idę stąd.
Trzymaj piłkę.
Dobra, i tak idę już.
Znajdź?
Coś jutro ciekawego będzie?
Hmm, może zobaczymy. A kiedy cię chcę, się, chcę się spytać, kiedy masz urodzinki?
A ja nie wiem.
Ja nie mogę.
Chyba dziś, jutro? Chyba jutro.
Okej. To ja tracię karcie niespodzianka. A tak to nara.
Ech, dobra, widzowie, widzimy się w następnym dniu. Ech, bo tutaj nic więcej się nie wydarzy. Uuu, dobra, widzowie. Ech, obudziłem się dzisiaj wyjątkowo wcześnie, bo jest chyba czwarta.
Więźniowy, więźniowy, uwaga! Jeden weź, więzień, który wczoraj przyszedł, ma dzisiaj urodziny. Proszę go szanować dobrze i da- złożyć mu życzenia.
Przecież chyba sam jestem w tym więzieniu. Ech.
Kolejny nudny dzień. Dobra. Może czas stąd.
Ciasto przychodzi. Ciasto! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. Dobra, ee, trzymaj. Gdzie mam ci to postawić?
Na ziemi.
Ok, trzymaj twój tort.
Więcej! Na moją urodziny muszę stąd spieprzyć. No i gówno.
Ty jesteś jakiś, nie wiem. Ale co ty robisz? Co ty robisz?
E, nic. Ja tu byłem cały czas. Przewidziało ci się, że ja tu byłem. E,
Trzymaj! Na urodziny dostajesz psa. Zaraz tu przyjdzie.
psa?
Ta.
Psa?
Tak.
Ja, nikt mnie nie odwiedzi nigdy w tym więzieniu.
Yy, właśnie, dzisiaj masz wizytę.
O której?
Twojego. Za godzinę. No nie, sorry, pół godziny.
Dobra, to ja się prześpię do tego momentu. Proszę mnie obudzić.
Czekaj, czekaj. Yy, yy, trzymaj psa. Czekaj.
What the fuck, amigo?
Dos- A, zapomniałem. Że psy nie działają w tym świecie.
W jakim świecie? Ty jesteś jakimś kosmitą chyba.
Coś powiedziałeś?
Chyba że te lasery tam włączają zwierzęta, to, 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 to już... Dobra, idę spać, proszę mnie obudzić za pół godziny.
No.
One eternity later.
Eee, nadal się nie wyspałem.
Yy, dzisiaj jest rozmowa. Proszę iść na rozmówkę tam, gdzie jest przerwa.
Eee.
O siema.
No.
O siema.
Siema. Wiedziałem, że ty mnie odwiedzisz, bo tylko jedyną mnie pamiętasz.
No, dzisiaj masz urodziny chyba, nie? Wszystkiego najlepszego.
No, dzięki.
I z takiej okazji muszę ci coś podarować. I widzimy się na statku. A ja wychodzę, bo to jest ograniczony czas. Wiesz, na statku, na statku. Przez portal przechodzimy. No.
Nara.
Dobra.